Hej, siemanko, z tej strony Bartek. Dzisiaj robimy yy, żółwia.
Chyba nie. Znaczy już zrobiliśmy.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy już żółwia, ale teraz robimy te inne rzeczy. I
Przyozdabiamy przed gildię. Ja to nazwę to przed gildię, bo to jeszcze nie jest gildia.
no, Patryk, mm, ja bym teraz poszedł.
No. Bartek, daj złoty kilof.
Dobra, już idę. Mocniej mów.
Okej, będę mówił mocniej troszeczkę. No, no żeby mnie po prostu było dobrze słychać.
Dobra. Sorry za Patryka, ale nie mamy drugiego mikro, więc trochę będzie go nie słyszeć.
Słabi, słabo będzie mnie trochę słychać, no.
No.
Czy dobrze ja robię, czy nie, bo już nie. Bo już się gubię.
Tak ten odcinek będzie trwał dziewięć minut. Coś takiego. Co, co nie, Patryk?
No, gdzieś tak.
No właśnie. Żółwik tak się prezentuje.
dziewięć osiem minut, bo nie, nie ma sensu nagrywać z tego dłuższych odcinków. No i też, no nie możemy po drugie. Bo ta wersja robocza pozwala tylko na dziesięć minut, co nie?
Tak.
Ładnie.
A i muszę wam powiedzieć, że nie mogę y, więcej niż dziesięć minut nagrywać.
Przed chwilą ja im o tym powiedziałem, X D D. Ale za, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału mojego brata.
O dzień! Bo się wkurzę.
To jest ten czerwony guziczek u dołu. Jest napis subskrybuj.
O, pokażę nawet wam mój kanał.
Ma on dopiero jedną subskrypcję. Ale to, to, to jest sukces, no bo my dopiero dzisiaj zaczęliśmy.
No, prawda.
To jest kanał brata, ale będę pra, pra, pewnie czasami na nich, u, na odcinkach.
Pewnie będzie mój brat montował czasami moje filmiki.
No właśnie.
Tutaj wchodzimy na mój kanał.
I będę pewnie też z tobą nagrywał częściej dosyć.
No, często. O, tutaj jak widzicie.
Ty, obsa mi już nie starczy. Masz obsa?
O.
Masz obsa?
Czekaj, mo, o, mój kanał.
A to są cztery staki obsydianu, Bartek. O te dwa.
O! Widzicie, jedna subskrypcja. Fajnie. I pięć wyświetleń na tym pierwszym odcineczku. Pokażę go wam.
Dobra, niech sobie sami obejrzą.
Dobra, sami sobie go obejrzyjcie, bo ja teraz muszę przechodzić do nagrywania.
Dobra.
Więc yy, ja mam mało.
Bartek, masz obsa?
trzydzieści osiem.
Mam nadzieję, no, że zasubskrybujecie kanał. Powtarzam to drugi raz, bo, bo mój brat się będzie starał no, kontynuować tą serię na YouTube.
No bo no wiadomo, no, marzenia. Trzy, dwa. Jest! Dobra, daj.
I tutaj będzie fosa.
Mhm. Tą wodę zlikwidujemy zaraz.
Nie da się. Trzeba zostawić tutaj dół.
Aha, to poczekaj, ja to dirtem zostawię.
A dirt?
To ja to dirtem zostawię, okej, Bartek?
I ten. I ja tym zostawię jeszcze. Co, co mam? Mm. To będzie trzeba zostawić później kamieniem, bo to nie zniknie. O Jezu, ja już nie mam czym. Biblioteczkami.
Nie, spoko, ja mam dużo dirta. Chcesz trochę?
Nie.
Spoko, już dokończę.
Niepotrzebny mi. A, mówiłem. Trzeba ten zostawić to jakimś tym kamieniem.
Ale i tak nie znika przecież. A zostawione, a zostawione jest.
No właśnie. To trzeba y, ten, zostawić całe to jeziorko i to zniknie, jak już odstawisz to.
O! Chyba już.
Odkopiesz. O. Ty, Patryk, a fa- y, mógłbyś pójść y, na spawna?
Poczekaj, poczekaj, bo ja nie wiem. Po co spawna, Bartek?
Po, po obsydian.
A ja właśnie już nie mam w, w Ender.
Cztery staki miałeś.
I je wykorzystałem.
Aha. A dziesięć psa masz jeszcze.
Tu, tu, tu nie mam.
Ale ja mam. Ja chcę ci dać.
Dobra, o tu już mamy tylko jedną warstwę.
Masz.
Dosyć.
Masz, masz, masz.
Daj, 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 daj. Dawaj mi go.
Nie wiem, jak wam to pokazać. Ale dobra, już nie wiem.
Ile to będzie miało, jak myślisz, wysokości? No du dużo powinno być, no.
O, y, event jest. Przy enchant. Rzuca kit V I P.
Masz tu homa?
Tak.
Wyścig z czasem.
It's me.
Wyścig z czasem to był. Przy czym?
Przy enchancie. O, rzuca.
Enchancie. No to, no to paśnij to.
Kit sponsor też rzuca.
Sponsora też?
Kit sponsor.
Ej, słuchajcie ludzie, on rzuca kit sponsora, to jest magic.
Ja wam powiem, on rzuca kit sponsora, y, kit V I P-a i kit S V I P-a. Rozumiecie to?
Mam nadzieję, że dropnę se V I P-a, albo choć, no, no, ja lubię V I P-a.
Ale tam nie będzie voucherów. Tam nie będzie. On rzuca kity. Z tych.
Wiem, wiem, wiem o co chodzi mu dziś, jestem dzisiaj Patryk, yo. Sorry, że tak se nucę, ale wiecie, no, nudzi mi się trochę. Bo nie rzuca, no rzucaj ziomuś.
Rzucaj.
Rzucaj ta.
Nie no, jak dzisiaj coś fajnego poleci.
O, koksik, koksik, koksik. Ej, mam głowę jakąś.
O, rzucił koksa. Dobra, ja nie idę po koksy.
Też nie, bez sensu.
Koksy nam są niepotrzebne.
Mam dużo.
No też. Koksy tam leżą.
A ja mam głowę dostałam od kogo, rzucił mi.
Aha.
Stój tu, mów mi, kiedy będzie coś rzucał. Ja sobie koksy, to wiesz, może jakiegoś złapię. Jest okej. O, rzuć mi koksa, no rzuć mi ziomuś koksa.
A, słabe. O, premium case'a!
Co?
Cały serwer dostał.
Mam!
Ej, ludzie, słuchajcie, dostaliśmy premium case'a, więc to idzie na opening.
Ja chyba teraz otworzę.
Ja teraz nie otwieram. A może byś poszedł z...
Tak. To chyba. Ej, on chyba tego premium chce rozdać. Bez jaj.
Jak ja bym złapał?
Dawaj go. Dawaj mi go, ziomek.
Ciekawe, czy bacon jakiś poleci.
Dawaj go. Bacona już mamy.
No, bacona już mamy. Pokazywałem w pierwszym odcinku.
Wydropiłem, sam go złapałem, więc wiecie, no.
Rzucił to.
Nie rzucił. Schował.
O, miecz pięć dwójka. Miecza pięć dwójka. Mam!
O, to fajnie, no fajnie.
To jest ostrość sześć!
No! Wow! Ej, wow!
sześć, sześć, dwa, trzy, mieczyk. Elo. Easy. Easy win. O, koksik.
U, ile koksów i
E, ma. O, biblioteki. Ja mam biblioteczki zarąbane.
O, mam już pięć koksów, nice.
Ty, on y, teraz bierze kit V I P i y, wylatuje z niego te kit V I P.
I dobrze, o to chodzi. Kolejne pięć koksów. Jak ja się na nim, ja, jak ja robię z niego ekspiarkę koksów.
Ja nie biorę koksów.
Kolejne koksy poleciały, już mam... Ty, Bartek, wiesz, ile ja koksów zarobiłem?
O, refy.
Patrz! Mam dwadzieścia dwa koksy. Dobra, refów to ja mam stack, więc niepotrzebny mi jest.
Ej no, on rzuca te sety, bo ja czekam na sety i nic więcej.
Ja też, bo ja chcę mieć zapisane, więc...
Po co mi niby jakieś refy i koksy? Koksów to mi mam wystarczająco.
Ja też. Mam dwadzieścia dwa koksy w Ender i stack i ileś tam R F D, więc no dużo nas jest, no.
O Jezu, ja tego nie chcę. No znowu koksy.
Cztery, ja. Koksy? To ja chcę koksy. O, buty. Mam buty.
Mam spodnie, mam klatę, mam hełm.
Ta.
Tak.
To my tylko złapaliśmy seta. To nie jest wariat.
O, pół, prawie cały set. cztery trzy. Butków mi brakuje.
Y, on, on mnie, o, to są buty z szybkości, tylko że zmienił nazwę X D.
Aha.
O, będzie coś rzucał jeszcze chyba.
No. Ale jaja.
Rzucaj, rzut, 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 rzut. Rzucaj, ziomuś. Dawaj.
Ja myślę, że złapię coś zaraz.
Oj, nie wiem właśnie. Niezbyt. O, klatę, klatę, klatę rzuć, tak, rzuć klatę.
Lata! Dawaj, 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 dawaj.
Rzuć kilo szybkości, ziomuś.
Właśnie, ale i tak nie ma w kitach y, sponsora. O kurde, już muszę kończyć nagrywanie. dziewięć minut.
Dobra, to my się żegnamy. Elo!
Y, ja powiem wam tylko, że muszę już kończyć odcinek.
No to co?
Także zostawcie łapkę w górę, subskrybenta i
Elo!